Mamy trzeci złoty medal na Igrzyskach Olimpijskich w Nanjing. Jakub Kaliski, zapraszam na podsumowanie siódmego dnia rywalizacji, a w programie zobaczycie między innymi Kamil Majchrzak mistrzem olimpijskim w singlu. Pierwszy dzień finałów lekkoatletycznych. Kamil Majchrzak został mistrzem olimpijskim w singlu w tenisie ziemnym. Polak pokonał reprezentanta Brazylii Orlando Moraesa sześć cztery, siedem pięć. Finałowe spotkanie rozpoczęło się znakomicie dla Kamila Majchrzaka, ponieważ już w pierwszym gemie udało mu się przełamać Brazylijczyka. Okazało się to decydujące dla losu pierwszej partii, którą Polak wygrał sześć do czterech. W drugim secie obaj tenisiści mieli problem z utrzymaniem własnego podania, co skutkowało seryjnymi przełamaniami. Przy stanie pięć cztery i podaniu Majchrzaka Brazylijczyk miał dwie piłki setowe, ale Polak wyszedł z opresji i chwilę później to on przełamał rywala, stając przed szansą zakończenia spotkania. Nasz młody tenisista jej nie zmarnował i mógł cieszyć się ze złota olimpijskiego.
Jestem przepełniony radością, po prostu dalej nie mogę uwierzyć w to, co zaszło dzisiaj na korcie. No tak przed turniejem nawet szczerze powiedziawszy nie zakładałem, że mogę wygrać. Tam miałem nadzieję, żeby zrobić medal brązowy, byłbym najszczęśliwszym chłopakiem na świecie, mężczyzną na świecie. Ale no tak teraz powoli zaczyna to docierać.
W półfinale mixta, grając w parze z Węgierką Fanny Stolar, przegrał z Kui Jue i Junpeiem Yamasakim sześć siedem, cztery sześć. Porażką zakończył się również mecz o trzecie miejsce turnieju deblowego, w którym Majchrzak występował z Janem Zielińskim. Polacy przegrali z Japończykami Yamasakim i Matsurą cztery sześć, sześć zero, cztery dziesięć. Zieliński niepowodzenie w deblu powetował sobie w miksie, w którym razem ze Szwajcarką Jill Teichmann awansował do finału po wygranej z mikstem Duczu Żukasz sześć dwa, sześć jeden. Za nami pierwszy dzień finału w lekkoatletyce. W finałach A występowali Ewa Swoboda, Dawid Żebrowski, Igor Kopala i Olga Niedziałek. Na stadionie lekkoatletycznym największe nadzieje wiązaliśmy ze startem Ewy Swobody, która w eliminacjach z wynikiem jedenaście trzydzieści pobiła rekord Polski juniorek. Niestety Polka w finale wypadła z bloków startowych, co było równoznaczne z dyskwalifikacją. W finale biegu na sto dziesięć metrów przez płotki szóste miejsce zajął Dawid Żebrowski. Na tej samej pozycji w skoku wzwyż uplasował się Igor Kopala, a w chodzie na pięć kilometrów dziewiąta była Olga Niedziałek. Na ringu w Nanjing świetnie radzi sobie Ela Wójcik. Polka awansowała do finału kategorii siedemdziesiąt pięć kilogramów. W ćwierćfinale Wójcik pokonała reprezentantkę Francji Michelle trzy do zera, a w półfinale Polka rozprawiła się z Australijką Kathleen Parker. W finale podopieczna Tomasza Różańskiego spotka się z Nin Chin Chen z chińskiego Taipei. W pięcioboju nowoczesnym Bartosz Hoffman zajął w szermierce dwudzieste trzecie miejsce. Dziś nasz reprezentant będzie rywalizował w pływaniu. Swoje pierwsze pojedynki w turnieju indywidualnym wygrali nasi łucznicy. Sylwia Zyzańska pokonała reprezentantkę Azerbejdżanu siedem do trzech, a Marek Szafran pokonał Kanadyjczyka sześć do dwóch. Nasi kajakarze Klaudia Zwolińska, Marcel Hołdak i Patryk Grzelka nie awansowali do półfinału swojej konkurencji. W turnieju koszykarzy reprezentacja Polski pokonała Urugwaj dwadzieścia dwa do pięciu, ale przegrali z reprezentacją Litwy siedemnaście do dwudziestu jeden.
Dominik Kmiecik i Jakub Macura pożegnali się z turniejem olimpijskim, przegrywają dzisiaj z reprezentantami Norwegii dwa do jednego. Mamy jeszcze dla Was informację tyczącą się pozostałych lekkoatletów. Sylwia Indeka pobiegnie w finale B na tysiąc pięćset metrów, a Aneta Konieczek pobiegnie w finale A na dwa tysiące metrów z przeszkodami. Z powodu kontuzji w skoku w dal w finale B nie wystartował Bartosz Wójcik. Mateusz Borkowski zajął czwarte miejsce w finale B na tysiąc pięćset metrów. Adrian Muszyński zajął trzecie miejsce w finale B rzutu młotem, a jeżeli jesteśmy przy rzucie młotem, to warto wspomnieć o tym, co wydarzyło się wczoraj na Stadionie Narodowym w Warszawie. Paweł Fajdek pobił rekord Polski Szymona Ziółkowskiego, rzucając młot na odległość osiemdziesiąt trzy metry i czterdzieści osiem centymetrów. Serdecznie gratulujemy Pawłowi tego wyniku, a jutro spotkamy się w kolejnym serwisie olimpijskim.